Czy jest z nami Kris Line? Jest, jest, jest. Dobrze. Model Betty. Zobaczymy kolekcję bazową, a na zdjęciu na monitorze Państwo widzicie kolor bordowy, który wchodzi we wrześniu, będzie miał swoją premierę. Czy mnie słychać, bo tak leciutko chyba przerywa. Swoją premierę. Zobaczycie Państwo, zwróćcie uwagę na kształtowanie biustu. Ponieważ jest to biustonosz, który bym może nazwała takim słowem zwarty. Kto z Państwa pracuje już na Betty z bazy? Trochę rąk się podnosi. Aha. Co Pani mówi? Świetne. A z jakiego powodu świetne? Aha. Pani mówi, że głównie duże biusty się w nim dobrze czują. Mhm. Aha. Aha. Tutaj jest, jak Państwo zwrócicie uwagę, zastosowany bardzo gęsty haft. Im bardziej gęsty haft, to co się dzieje z biustem? Stabilizacja, tak? Co jest charakterystyczne dla tej konstrukcji jeszcze? Boczny side support i na ten moment Betty jest jedyną konstrukcją, to znaczy Betty nie ma swojego powtórzenia w innym modelu. Zapraszam tutaj Monika, tak? Tak. Monika Mucha. Gdybyś mogła kilka słów jeszcze o Betty opowiedzieć.
Witam. Tak jak tutaj wspomniała Kasia, na ten moment Betty występuje u nas w kolekcjach bazowych. Zrobiliśmy taki, można powiedzieć, test, wystawiając go w kolorach codziennych, czarnym, beżowym, białym, również w mleku. Natomiast w związku z tym, że został on bardzo pozytywnie odebrany wśród naszych klientów, w ubiegłym sezonie pojawił się w kolorze oberżyny, natomiast w nowej kolekcji planujemy Betty w kolorze bordeaux, co tutaj teraz prezentujemy. I myślimy, że fajnym jest to rozwiązaniem takim dla kobiet, które szukają czegoś innego, nie tylko w bazowych, podstawowych kolorach.
Ja tutaj dodam, że taką intencją powstawania tej konstrukcji to było takie zdyscyplinowanie, może to nie jest najlepsze słowo, zdyscyplinowanie, ale trochę zdyscyplinowanie biustu, który ma tendencję do takiego lekkiego rozfalowania również w górnej części dekoltu. No i zakresy rozmiarowe, które sięgają miseczki O. Firma Kris Line ma takie elementy, dziękuję bardzo.